Podpiwek, instrukcja otwarcia. Butelkę z płynem z zawartością zrobionego sfermentowanego podpiwka wstawiamy najmniej na dwadzieścia cztery godziny do lodówki. Następnie bardzo delikatnie otwieramy. Proponuję w kuchni w zlewie. Butelka, jak widać, stary typ orężady. I uwaga. Data wykonania tego podpiwku jest siedemnastego sierpień. Dzisiaj jest dwudziesty, trzydziesty już jest. O, proszę bardzo, trzydziesty. Czyli dwa tygodnie temu. Bardzo mocno sfermentowany i z bardzo dużą ilością, za, za, z bardzo dużą zawartością gazu. Tym bardziej trzeba delikatnie go otwierać. Z tego, co ja zauważyłem, czym dłużej podpiwek stoi, tym bardziej jest sfermentowany i nagazowany. Podpiwek otwierany kilka dni temu, około trzech czterech dni temu, czyli po wyprodukowaniu około dziesięciu dni, troszeczkę mniej był sfermentowany i trochę mniej było gazu. Ale też należało otwierać go w zlewie i bardzo ostrożnie. Czekamy do momentu, kiedy cały ten gaz i piana ujdzie. Wtedy będziemy mogli go bezpiecznie otworzyć. W innym przypadku malowanie gwarantowane. Gdyż zawartość tego wspaniałego trunku znajdzie się w naszym mieszkaniu na suficie, ścianach, ewentualnie w miejscu, w którym skierujecie butelkę w momencie otwierania.
Butelki, które zastosowałem do produkcji podpiwka, są to butelki po francuskiej orężadzie. Bardzo dobrze kapslowane. Kapsel ma gumową podkładkę. Nie proponuję butelek z Ikei, gdzie są podobne butelki z podobnym kapslem, ale podkładka jest plastikowa.
Silikonowa.
Nie, plastikowa, raczej to jest plastik niż, niż, niż silikon. I, i tak oto otwarty podpiwek. Możemy zacząć. Jak widać, tu jest jeszcze bardzo dużo gazu w nim. Bardzo mocno się pieni. Taki podpiwek po wypuszczeniu gazu, większości ilości gazu, można w dalszym ciągu przechowywać w lodówce i za jeden dwa dni, w ciągu jednego, dwóch dni można go w dalszym ciągu spokojnie spożywać. Bez żadnego problemu. Na zdrowie, smacznego. Bardzo dobre. Dziękuję.